Julia Nowak stała w progu rodzinnego domu w krakowskiej kamienicy, czując, jak zimny wiatr grudnia wciska się pod płaszcz. To była Wigilia, ten święty wieczór, kiedy Polacy gromadzą się przy opłatku, by dzielić się życzeniami i przebaczeniem. Ale w tym roku przebaczenie nie miało tu wstępu. W środku, za oknami migoczącymi od świateł choinki, rozbrzmiewał śmiech ten sam, który trzy miesiące wcześniej przebił jej serce jak sztylet. Aleksandra, jej starsza siostra, królowa stołu, właśnie kończyła anegdotę o martwym balastem w firmie. I wszyscy śmiali się z niej, z Julii. Nikt nie zaprotestował. Nikt nie wstał w jej obronie. To milczenie paliło głębiej niż słowa. Dom Nowakowskich w Krakowie pachniał barszczem z uszkami i makowcem, a stół uginał się pod dwunastoma potrawami, jak każe tradycja. Julia usiadła na swoim zwykłym miejscu, z dala od głowy stołu, gdzie rodzice Tadeusz i Maria rządzili, a Aleksandra zajmowała honorowe krzesło. Była o trzy lata starsza, zawsze piękniejsza, bardziej elokwentna, idealna córka w oczach wszystkich. Julia przez cztery lata harowała w rodzinnej firmie Nowak tradycję producencie wędlin i przetworów, które od pokoleń karmiły Małopolskę. Cztery lata bez pensji, bo rodzina to nie biznes, jak mawiał ojciec. Cztery lata wstawania o świcie, by nadzorować produkcję kiełbas i ogórków kiszonych, podczas gdy Aleksandra brylowała na targach i w mediach. Aleksandro, opowiedź o tych nowych kontraktach z sieciami supermarketów, zagaiła ciotka Wanda, nalewając kompot z suszu. Aleksandra machnęła ręką, jej paznokcie lśniły jak drogie klejnoty. Ach, rozwijamy się, choć z takim balastem w operacjach. Trudno to wszystko usprawnić. Spojrzała prosto na Julię, a słowo balast zawisło w powietrzu jak groźba. Pokój zamilkł na chwilę, po czym wybuchnął śmiechem. Wujek Stanisław rechotał w kułak, kuzyn Paweł parsknął. Nawet matka Julii drgnęła kącikiem ustęp, ojciec próbował ratować sytuację. Julia pomaga w logistyce, to jej zasługa, że dostawy idą gładko. Pomaga? Powtórzyła Aleksandra z pogardą. Tak nazywamy te wpadki z ostatniego transportu? Ten chaos z dostawcami, który prawie kosztował nas umowę z Biedronką? To ona zmieniła dostawców bez aktualizacji systemów, a Julia naprawiała to przez siedemdziesiąt dwie godziny, podczas gdy siostra popijała kawę w Warszawie na spotkaniach biznesowych. Ale nikt nie zapytał o prawdę. Julia poczuła, jak serce jej się ściska. Naprawiłam to, szepnęła cicho, ale jej głos utonął w śmiechu. Jak w bagnie, pomyślała, wspominając stare polskie przysłowie, co ma wisieć, nie utonie. A jej upokorzenie wisiało nad stołem jak chmura.
Babcia Helena, zanim odeszła dwa lata temu, zawsze powtarzała: Julia, ty masz duszę firmy, nie błyskotki. To ona nauczyła ją wszystkiego, jak czytać bilanse, jak negocjować z rolnikami z Podhala, jak dbać o pracowników, by nie czuli się jak w fabryce z czasów P R L U. Ale po śmierci babci Aleksandra przejęła ster jako prezes, a Julia została cieniem pracującym w ciszy. Milczenie rodziny przy stole było zdradą osiemnaście krewnych, nikt nie stanął po jej stronie. Wstała powoli, potrzebuje powietrza. Nie dramatyzuj, zaśmiała się Aleksandra. Wiesz, jaka ona wrażliwa, dodała do reszty, a oni kiwali głowami, jak marionetki. Julia wyszła na mróz, wyciągając telefon. Zadzwoniła do mecenasa Kamińskiego, prawnika babci, którego numer trzymała jak talizman. Czas porozmawiać o tych zapieczętowanych dokumentach, pomyślała. Oni myśleli, że jest balastem. Nie wiedzieli, co naprawdę niesie. Droga do domu przez zaśnieżone ulice Krakowa była mgłą wspomnień. Kiedyś, jako dziecko, Wigilia była magią opłatek, kolendy, babcia Helena opowiadająca o wojennych czasach, gdy ich rodzina przetrwała dzięki przetworom z własnej spiżarni. Ale po babci wszystko się zmieniło. Aleksandra zawsze była złotym dzieckiem. Na osiemnastą urodziny dostała samochód, a gdy go rozbiła, rodzice kupili lepszy. Julia prosiła o kurs zarządzania w Jagiellońskim, odmówili. Nie stać nas na fanaberię. A przecież wydatki Aleksandry na ubrania przewyższały to stokrotnie. To buduje charakter, mówiła matka, gdy Julia skarżyła się na niesprawiedliwość. Aleksandra ma obowiązki społeczne, reprezentuje nazwisko. Julia była nieodpowiednia, zbyt cicha, zbyt poważna, zanurzona w arkuszach kalkulacyjnych zamiast w plotkach na salonach. Podczas gdy Aleksandra uczyła się uśmiechać do kamer, Julia budowała firmę od środka. Po śmierci babci odczytanie testamentu było dziwne. Główne aktywa dla rodziców, ale zapieczętowane koperty do otwarcia w odpowiednim czasie. Aleksandra prychnęła, babcia i jej tajemnice. Rodzice machnęli ręką, zajęci instalowaniem jej na czele firmy. Julia próbowała protestować, ja prowadzę operację od lat, ale ojciec uciął, potrzebujemy twarzy, kogoś, kto oczaruje inwestorów. Ty zostaniesz w tle. Więc została z lojalności, z milczenia, które w Polsce często oznacza siłę. Ale dokumentowała wszystko, e-maile, faktury, dowody, jak Aleksandra przypisuje sobie jej sukcesy, a winy zrzuca na nią. Babcia mówiła, w papierach jest prawda, Julia. Kto kontroluje dokumenty, kontroluje grę. W mieszkaniu Julia otworzyła szafę, wyciągając pudło z dowodami. Cztery lata zdrady, cztery lata lekceważenia. Napisała do Kamińskiego, czas na te warunki.
Tydzień po Wigilii napięcie narastało jak burza nad Tatrami. Julia wróciła do pracy, jakby nic się nie stało, ale w fabryce w Nowej Hucie coś wisiało w powietrzu. dwudziestego siódmego grudnia wybuchł skandal, skargi na zatrucie w partii kiełbas. Do południa piętnaście zgłoszeń, po południu inspektorzy z sanepidu. Julia śledziła źródło: nowy dostawca, podpisany przez Aleksandrę bez testów jakości. Dlaczego system tego nie wyłapał, wrzeszczała siostra na zebraniu. Wyłapał, odparła Julia spokojnie, pokazując e-maile. Ostrzegałam cię trzy razy o brakujących certyfikatach. Odpisałaś, że się zajmiesz. Aleksandra pobladła, ale szybko kontratakowała. Jesteś szefową operacji. To twoja wina. Sala pełna kierowników patrzyła, jak złote dziecko zrzuca winę. Ojciec westchnął, potrzebujemy kogoś, kto weźmie odpowiedzialność. Media będą żądać głów. Julia kiwnęła głową, rozumiem. Zawieszenie bezterminowe, bez pensji. E-mail rozesłany do wszystkich z notką Aleksandry o najwyższych standardach. Godzinę później dostęp zablokowany. Dziesięć lat pracy, wymazane. Matka dzwoniła, to tymczasowe, firma na pierwszym miejscu. Julia rozumiała, rodzina wybierała złoto nad lojalnością. Ale miała kopię na prywatnym serwerze dwa lata backupów. E-maile o fałszywych wydatkach Aleksandry, trzydzieści siedem tysięcy złotych na rozrywkę dla klientów, w rzeczywistości na wakacje z chłopakiem, inwestycje w N F T zaksięgowane jako marketing, kontrakty z firmą Kochanka za usługi widmo, skubanie funduszu emerytalnego na zakupy. I ten e-mail, pomińcie drogie testy na nowym dostawcy. Musimy zamknąć deal przed premiami. Sylwester spędziła sama, porządkując foldery, oszustwa, zaniedbania, naruszenia B H P. O dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć wzniosła toast za odpowiedzialność. Oni chcieli ją jako kozła ofiarnego. Dali jej broń. Zawieszenie zwolniło ją z N D A. drugiego stycznia e-mail od Kamińskiego. Spotkajmy się o czternastej, przynieś wszystko. Jego biuro w Krakowie pachniało skórą i historią. Twoja babcia przewidywała to, powiedział, otwierając sejf. Koperta z jej imieniem. Warunki, dowody na malwersację w rodzinie. Julia położyła dyski, trzy lata oszustw, dwie naruszenia środowiskowe, papierowy ślad skandalu z zatruciem. List babci, droga Julio, jeśli to czytasz, rodzina pokazała oblicze. trzydzieści osiem procent akcji w ślepym truscie, aktywowane tylko przy dowodach chciwości. Łącznie z twoimi dwanaście procent połowa firmy. Plus patenty na proces wędzenia, nigdy nie przeniesione na firmę. Bez nich siedemdziesiąt procent produkcji nielegalne. Receptury babci, zarejestrowane na jej panieńskie nazwisko, nielicencjonowane. Czekała na kogoś godnego, dodał Kamiński.
Przez trzy godziny planowali. Wieczorem Julia zadzwoniła do Ewy Kowalskiej, inwestorki babci, partnerki w brydżu. Musimy porozmawiać o przyszłości Nowak Tradycji. Spotkały się na kawie. Julia pokazała wszystko, malwersacje, zaniedbania. Ewa zbladła, ta dziewczyna wysysa firmę. A rodzice pozwalają. Jej firma miała piętnaście procent akcji. Z pięćdziesięciu procent Julii kontrola. Potrzebuję twojego głosu na zebraniu. Ewa kiwnęła, pod warunkiem, że poprowadzisz z uczciwością babci. Julia przygotowywała pakiet, dowody, odniesienia. Balast miał spaść z hukiem. piętnastego stycznia wysłano listy do zarządu, inwestorów. Żądanie audytu, rezygnacji Aleksandry. Pierwsza dzwoniła siostra, co to za żart? Julia spokojnie, mam pięćdziesiąt procent i obowiązek chronić akcjonariuszy. Ojciec próbował, porozmawiajmy po rodzinie. Porozmawialiśmy na Wigilii. Matka płakała, lojalność rodzinna. Julia milczała. Ale dzwonił też C F O, Marek Lis. Mam własne zapisy. Wydatki, których nie kwestionować. Przesłał, podwójna księgowość, plany sprzedaży firmy bez zgody i maile do konkurencji. Julia forwarded do Kamińskiego i Ewy. W czterdziestu ośmiu godzinach spotkała się z inwestorami. Ewa, Tomasz Zając, Barbara Wiśniewska, trzydzieści procent akcji. Proponuję głosowanie nieufności, audyt, restrukturyzację. Kiwnęli, jesteś gotowa na walkę. Rodzina nie odpuści. Julia pomyślała o upokorzeniu, oni zaczęli wojnę. Ja kończę. Listy z żądaniem rezygnacji wyszły, podpisane przez czterdzieści pięć procent. Dowody wyciekły dwudziestego stycznia, wideo Aleksandry wrzeszczącej na pracownika, e-maile o fałszowaniu godzin, żądaniach łapówek. Media huczały, krakowska firma w skandalu. Pracownicy mówili, molestowanie, bezprawne zwolnienia. Grupa rodzinna eksplodowała, przestań, niszczysz nas. Julia, audyt w poniedziałek. Zatrudnijcie prawników. Nocą Marek przysłał nagranie, Aleksandra w biurze, sprzedam firmie z Poznania, trzydzieści milionów dla nas. Zanieczyszczenie jako przykrywką. Julia zabezpieczyła, wysłała dalej. Rano znalazła opony przebite, notka, to nie koniec. Ale poszła na zebranie. Sala u Kamińskiego, kamera, inwestorzy zdalnie. Aleksandra weszła ostatnia, blada. Unieważniam to zebranie, krzyknęła. Kamiński, Julia ma pięćdziesiąt procent.
Rozdał dokumenty. Ojciec, niemożliwe. Ewa, inwestorzy tracą zaufanie. Wycofamy fundusze bez zmian. Julia, nie zbudowałaś nic. Krwawiłaś firmę. Głosowanie, nieufność, pięć za, dwa przeciw, Aleksandra i matka. Siostra rzuciła się przez stół, wrzeszcząc. Ochrona wyprowadziła. Ewa nominowała Julię na tymczasowego prezesa. Jednogłośnie. Balast na szczycie. Zebranie akcjonariuszy trzeciego kwietnia, przed Wielkanocą. Audyt ujawnił dwa i osiem dziesiątych miliona skradzione, cztery miliony strat. F B I w Polsce, policja i prokuratura zaangażowane. Sala w hotelu pełna, pracownicy, inwestorzy. Aleksandra z prawnikami wychudzona. Sędzia, adresujemy strukturę. Julia, trzy miesiące temu siostra nazwała mnie balastem. Dziś stoję tu, by uratować firmę. Pokazała projekcję, negocjacje z wierzycielami, cięcia płac za udziały. Proponuję restrukturyzację, likwidacja akcji Aleksandry na odszkodowania, rozszerzony zarząd z przedstawicielami pracowników. Głosowanie siedemdziesiąt osiem procent za. Aleksandra wrzeszczała, to moje. Julia, byłaś pasożytem. Koniec. Wyprowadzona, dodano zarzuty nękania. Aplauz. Ewa, babcia byłaby dumna. Ocaliłaś duszę firmy. Wielkanocny poniedziałek, Julia w biurze, strypt z luksusów Aleksandry. Zebranie, firma zostaje w Polsce, rodzinna. Podwyżki piętnaście procent, inspekcje co tydzień, awanse wewnętrzne. Aplauz. Koszyk od matki, gratulacje, przepraszam. Odsunięty. Nowe kontrakty napływały, Lidl, Tesco. Ewa, akcje w górę dwanaście procent. Wieczorem Ernesto, sprzątacz, dzięki za ubezpieczenie, córka potrzebuje operacji. To dla takich jak on babcia budowała. Przejeżdżając koło domu rodzinnego, widziała ich ucztę. Bez niej. Nie bolało. Miała firmę, szacunek. Sześć miesięcy później, wartość dwanaście milionów, ekspansja, Forbes o etycznym odrodzeniu. Aleksandra w więzieniu za malwersację trzy do pięciu lat. Rodzice slali kartki, Julia dywidendy. Na Wielkanoc rok później, w fabryce, z pracownikami przy mazurku babci. Najlepsza zemsta to udowodnić sobie rację, powtarzała babcia. Julia nie zniszczyła rodziny, ocaliła spuściznę, którą oni zdradzili. Balast zmiażdżył wszystko. Firma była jej. Zwycięstwo kompletne. Gdzieś babcia się uśmiechała.